Ready, ready.
Dobrze? Kuba ready.
Kubuś.
<laughs> O kurde.
Kto pierwszy?
Dominiczek.
Dominik.
Pa, bezludna wyspa.
A nie, Pekin? Teraz ja. O, Szanghaj.
Bezludna wyspa.
Kubuś.
Czemu jestem na końcu?
O, możesz ulepszyć. <laughs> Serio? Dominik.
Nice. Kupuj.
Ile?
Dwa.
Dobra.
Kupuj!
Wiki, odkupujemy Sydney.
Nie odkupisz.
Skąd wiesz?
Bo odkupienie Sydney kosztuje milion pięćset.
O Sydney ja się zadbam. Ty się zadbaj o resztę. Okej?
Tylko o Sydney zadbasz, a ja mam zadbać o resztę, mówisz?
No, ja też się zajmuję też innymi, tylko że ja odkupię Sydney i ten, będzie sztos.
Ale nie odkupisz Sydney.
Odkupię. Koszt odkupienia. Milion osiemset osiemdziesiąt, znaczy, sorry.
Serio?
Możesz sobie nacisnąć na to i zobaczyć.
No faktycznie. Nie, nieważne. Myślałam, że około... Nieważne.
No rzucasz?
No ja bym rzucał.
Tak. Powiedział, lecę na Sydney. Poleciał na Cypr.
Czekaj chwilę. Dobra.
Kubuś, odzywaj się.
Masz się odezwać, albo wylatujesz z odcinka. Nie, to taki żart.
Mam nadzieję.
No żart!
Dziewięć. Ile? No dobra. Chuj.
Ulepszasz? Dobra, jeszcze raz rzucasz, bo miałeś dubla.
Warszawa, tylko w tym momencie Warszawa. Lyon, dobra, może być. Pasi. Podatek.
Tyle? Co ja mogę? Na Warszawę leć. Będziemy mieli mo- monopol. Kubuś. Też można. Podatek.
Jak by ci odkupywać, czy nie?
Odkupuj.
Czekaj chwilę.
Nie ulepszaj.
Mogę na trzy domki.
Ile?
Trzy i będzie y, ten.
Ale za ile?
Y, za ile będą płacić?
Znaczy za ile kupisz?
Za sto, y, sto trzydzieści tysięcy.
No to możesz. Możesz. pięćdziesiąt, ty debilu.
Dobra. A odkup duży.
Nie, co odkupuję. A nie, nie stać go nie może.
O, nie.
Dominik?
Dominik.
Tak?
Jest.
Kubuś.
Chicago. I'm gonna fucking dash. S. Jakie? Dominik. Dominik.
Um,
No dawaj, no kartę masz, jaką?
Messenger, szybko, w tym momencie.
Co? A. Okej.
Mandat! Głupi.
Kubuś.
Po co jest to takie ten wiaderko z zabawkami po prawej?
Zabawki chyba, albo coś.
A.
A. Kubusia wywaliło.
Nie!
O.
Wiki, trzeba to odkupić.
O. Dominik, Londyn i Warszawa to są nasze jedyne szanse. <laughs>
Przynajmniej, że...
Fuck.
Trafiłem.
Madryt. Nawet trzy domy kupię. Dominik. Rzucaj! Dominik. Lyon, Lyon, Lyon daj, daj Lyon.
On nie może, bo to jest twój Lyon.
Może. Nie może tylko sprzedawać.
A, no tak.
<laughs> Kierunek na milion. Tak.
Dominik.
Płacisz? No wiedziałam. Dominik hotel.
Kurczaczki.
Milion.
Ale pamiętaj, nie, mam nie mają Londynu.
Nie mamy
Nie!
Odkupuj. Postaw tam jakiś dom.
monopol. Przegramy to, Dominik. Wiesz o tym?
Hongkong. Teraz, w tym momencie Hongkong.
Kupuj.
Ale to ja.
A, to ty, dobra. To nie kupuj.
Kupuj, Wiki, kupuj!
Kupię za tyle. Nawet Karolina nie będzie mogła tego odkupić.
Kara, zobacz, ile mam pieniędzy.
Zero. Ja kiedy miałem, zostałem bankrutem.
Bo ty nie miałeś żadnych domków.
O.
Daj mi hajs. Wtedy się jakoś dogadamy.
Niech sprzedaj Rzym.
Coś innego.
Rzym.
Jeszcze coś innego.
Pekin.
Sorry.
Cypr sprzedałeś, ty głupi debilu! No ty jesteś głupi, bo nie, ja wychodzę z tej gry.
Ale on zaraz tam pojedzie i to kupi.
I teraz...
No wróć się!
Wiki!
Matko jedyna, no jak można Cypr sprzedać? No powiedzcie mi jak.
Jeszcze ja.
Automatycznie może dał.
O! Nie stać mnie, żebym to odkupił. No nie.
Wiem.
Wiki teraz nie dołączy.
Dołączę, bo nie mam zaproszenia. Tak czy siak, nie zamierzam. Jesteś głupi.
Nie wiem, jak się może, czy może.
Shift tab.
Tak, to jeszcze przeginasz. Przegięłeś.
Ale w ciebie rzucają pomidorami.
Czekaj.
Mogę ja ciebie zaprosić? Zaproś do oglądania. No nie wiem.
Kuba.
Jezu, Boże.
Kuba, Kuba!
Jezu!
Nie wiem, Wiki, chyba cię zaprosiłam, czy coś.
Wiki, nie no!
No to da... <laughs> Ja pierdzielę, czy ty możesz.
Nie! Wiki!
No nie, bo wy mnie do Remote Play zapraszacie. Ja nie chcę do Remote Play. Dobra, mogę grać Remote Play, okej!
Tak.
U ciebie, Karo, mogę grać Remote Play.
Trzęsienie ziemi.
Karo?
Po tobie zrobiłem się nie dzieje.
Karo? No nie mogę.
O, mistrzostwo.
Karo, zaproś jeszcze raz.
A co to jest remove?
Nic w sumie.
Nic.
Remote play. Nic ciekawego. <laughs> Możesz zaprosić jeszcze raz?
Co to?
Jeszcze raz.
A co to jest?
No nic, to jest po prostu takie, takie normalne, po prostu oglądam.
Nie, śmiejesz się, więc nie. Nie, nie zaproszę cię.
Pamiętasz, jak Dominik krzyknął nie kieruj mnie, kieruj mną? On wtedy mnie zaprosił do remote play.
A,
<laughs> Już nie wrócę. Bot gra lepiej ode mnie.
Królestwo! Nie anuluj, nie chcę tego.
kupuj to. Jeszcze trzeba im Dubaj od-, odebrać. Dziękuję, Wiki.
Co?
Tylko komputer.
No wiem, że kom-, komputer, no. Ajajaj, Dominik, trzy miliony. Bankrut. Wygraliśmy, Kubuś. Widzisz, Kubuś? Moż, można. No.